Nie jesteśmy w stanie tego rozszyfrować. Jest tutaj coś w prastarym języku reptilian. Prawdopodobnie napisane alfabetem ogólnokosmicznym, ale nie mamy pewności, ponieważ jeszcze go nie znamy. Jedyne co wiemy, to że dokument jest bardzo stary, prawdopodobnie liczy 5 miliardów lat. No zobacz na ten dokument, zobacz, jest tutaj coś napisane prastarym językiem kosmitów, znaczy prastarym językiem reptilian, staroreptiliańskim. Niestety my znamy tylko noworeptiliański jako wysłannicy reptilian. Nie jesteśmy w stanie tego rozszyfrować. Jest to w jakimś antycznym alfabecie. Jest tutaj dużo archaizmów. Zobacz nawet na ten kolor, jaki już dostało. Napisane jest ogółem po obu stronach coś. Prace nad rozszyfrowaniem ciągle trwają. Idę to odłożyć w bezpieczne... Teraz trzeba to odłożyć w bezpieczne miejsce.